Witam wszystkich serdecznie na kanale Gołębie Sławka Malbork. Ostatnio przyniosłem siedemnaście osiemnaście sztuk chyba młodych Budapesztów. Tam były łyski. Większość to tam była Budapesztów. Żółtą tiplerkę przyniosłem tak samo. Wszystko wypuściłem od razu w ten sam dzień. <clears throat> Parę sztuk zostało, parę poszło. Wszystko młode. Co tu zostało? Jakieś Budapeszty na pewno zostały. Młode. Nie wiem, co jeszcze zostało. Takie same. Jak to się mówi, pod kijek. Pod kijek gołąbki. Wczoraj trochę straciłem. I przy oblocie też trochę straciłem. Nawet nie wiem, ile z tego zostało, nie liczę tam. No tak to. Wszystko dobrze. Mam film tam nagrany, jak je wpuszczałem do budy. Goniłem je tak samo. Tam może go skleję, tam wrzucę tak samo z tym filmem dzisiejszym. A i tiplerkę też żółtą przyniosłem, nie wiem, czy mówiłem. Do czarnego samca, okazało się, że samiec. Wypuściłem ją też wczoraj. Przedwczoraj ją przyniosłem, dzisiaj przyjechałem, to na budzie siedziała. Ale się zerwała, nie wiem gdzie, gdzieś, gdzieś poszła. A tak co? Pomału tam trochę starych chcę jeszcze dokupić do tego. Muszę tam numer znaleźć, żeby zadzwonić. No tak co, wszystko w porządeczku, nie? Młodym na razie nic nie jest, podaję zakwaszacz, tam mieszankę. Akurat się teraz dzisiaj mi skończyła, ale jutro przywiozę worek, jeszcze mam cały, troszkę pszenicy taki mieszam. Zobaczymy, co będzie z tej młodzieży, co zostanie i tak będzie segregacja. Tam jest widynka żółta, ale jeszcze jej dam szansę. Tak młode, ona najbardziej ściąga ta widynka, to też młoda widyneczka. O, tu mam tiplerki. Jest tutaj, nie, około trzydziestu sztuk. Mam tam film też nagrany, jak przywiozłem właśnie. Powtarzam kolejny raz. Gołąbki wrzuciłem do budy. Weszłem, otworzyłem, zgoniłem. Nawet nie wiem, ile poginęło, ile jest. <clears throat> W weekend, w niedzielę nagram ten film o tej Budapeszce, co tam wróciła z Iławy. Tam jest numer telefonu. Dzisiaj mi się już nie chce, ale postaram się w niedzielę nagrać. W niedzielę nagram film o tej Budapeszce, co wróciła z Iławy. Miałem nagrać, pokazać, ona tam siedzi u kur. <clears throat> Piszecie, co z tamtymi gołębiami. Tam są gołębie, spokojnie. Ma gołębie, przyjdzie czas, nagram wam film. Ma wszystkie murzyny. Dzisiaj nawet jeden murzyn wrócił, który kiedyś był lotowany. Tam są wszystkie stare murzyny, te co były. Tylko nie ma Budapesztów, Budapeszty zostały sprzedane. To wróciły tylko dwa Budapeszty.
Dobra, poczekamy, może coś się będzie działo, później jeszcze coś tam dogram. Witam przy gołąbkach. <clears throat> Tak jak mówiłem, przywiozłem siedemnaście sztuk i tiplerkę żółtą do samczyka. Tu są gołąbki, pokażę. Tu są Budapeszty, jest miks, za darmo. To i ocet słodki, jak się mówi, tak? Nieważne, niech łapią chłopaki. I tyle. To jest moje zdanie. Konkurencja też musi łapać. Ja też będę chciał łapać. Spokojnie. Będę je wypuszczał. Tutaj tylko zostają tu. Oj, sorry za palucha. Zostaje tutaj tylko żółta tiplerka i dwa zamojskie. Tipler raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiem, e, zamojski i osiemnaście sztuk. Tu są dwa zamojskie i ten jest. U mnie tam nie ma trzymania, to wszystko młode. Niech to się uczy. Nie wiem, tiplerka się zerwała, chyba żółta. Na razie mi to starczy, co mam. Trochę jest tego. Jeszcze tam jutro może będę miał kilka tiplerów, ale to się zobaczy. Najpierw to rozgonić, co jest. Wiadomo, też trochę starych chcę kupić. Najpierw niech to sobie chłopaki połapią. Jak nie było ruchu, to nie było. Jak jest ruch, to musi być. O, to jest ten jeden, ten Budapesztik stąd. Gdzie? Dobrze, muszę zobaczyć, czy tipler. Czerwony siadł. To był taki starszy. Jest jeden, dwa. A, siedzi. Siedzi stary tipler tutaj. No i to tak wygląda. Szybki oblot. Zaraz im tu postaram się jeszcze nasypać troszeczkę. Te sobie wrzucę pod siatkę. To jest prawdopodobnie para zamojskich. A tej tiplerki to mi trochę szkoda. Tam też ją gościu łapał, przywiózł mi. Mam ładnego samczyka czarnego. No i ja sobie do koloru. No jak dotrwa. <laughs> Oczywiście. Pytacie się, gdzie jest tamta buda. Tam jest buda, tam ma gołębie, spokojnie. Ja musiałem tu przyjść, bo tu były problemy z gołębiami. Tam to zostawiłem tam. Tam ma Gania też gołębie. Tam są te murzyny wszystkie, co było. Pójdę tam, nagram film.
Nie ma problemu. No już jest tego trochę. Szajsu. No, co jest? Dawaj. Coś się chyba wykluło, albo jajko ktoś potłukł. Nie wiem, o co tu chodzi, ale jest coś potłuczone. O, barliny drugie jajko zniosły. O, dawaj, ej! Ej! Trzy! No, zobacz, wszystko. Wszystko. Ciemnych mam chyba z czternaście sztuk młodych. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie nic im nie daję. Pod koniec miesiąca chcę jechać, coś im kupić tam. Na razie dostaję dobrą mieszankę. I zakwaszacz do wody i nic więcej. Nic innego nie stosuję. Ej! O, jeden chodzi już. Coś już się zerwało. Poszło. Poszło. Dobrze, nie chodzi. No co, to i tak nie będzie chodzić, nie wiem. A, tu mam szmatę swoją. No już jest trochę na budzie. Nie ma srania po krzakach. Głowa do góry. I rura. Nie przesadzam, niech sobie siadają. Kija zabieram. Niech robią sobie po dwa kółeczka, po trzy. Rozgonimy to spokojnie. Nie ma rzeczy niemożliwych. Niech się nie uczą na inne dachy siadać, tylko tu mają siadać. Ta widynka od razu pojedzie. Mi się wydaje. A chyba ten Tipler się jeden zerwał, mi się wydaje, albo jakiś Budapeszt biały. Tam poszedł w tamtą stronę, a tu jest już teraz był. Przed chwilą tu chodzi. A, tam jeden Budapeszt siedzi. O, tu idzie, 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 idzie. Poszedł. Na budę, a nie. Chyba tam padł. No, a te coś tam klepią już. Pomalutku, pomalutku. Tam drugi poszedł, tam idzie Tipler jeden, widzę. A tam co poszło? A, Wajskop poszedł. Bo były dwa łyski jeszcze tam. Tu jest jeden. Tu jest Tipler. Idzie, idzie, idzie tu Wajskopik. Nad linkami. Nie chodzą. Tam Wajskop poszedł. O, idzie, idzie cały czas. Tipler. Dobra. Te tutaj świrują.
Wajsku wraca chyba. Idzie nad drzewami. Mm. A jest tu jeden i tam drugi jest. Dobra, coś sypnę im, niech se posiedzą. Poczekamy, zobaczymy. O, te tutaj. Pięknie. Przyszedł Wajsku, czy co to jest? Czy Tipler? Wajsku przyszedł chyba. Ta jest łysek tutaj. Dobrze, nie chodzą. Się uczą od młodego. To co ma ginąć, nie ginie. Dobra. Pozdro dla wszystkich. I do kolejnych filmów. A miałem wam, a to może dzisiaj wam dogram, dam jeszcze kawałeczek, bo wam miałem dograć. Wczoraj już całkiem zapomniałem o tym. Jest łysek tutaj. Siądzie. Ale co to za bocian tam siadł, łapciaty? To może moja widynka siadła, albo nie wiem co to siadło. A to może mój biały bocian siadł. Taki <laughs> bocian. Kok! Berliny, kolego, mówiłeś, nie będą chodzić, nie? Bardzo zadowolony jestem z tych Berlinów, mówiłeś? Zobacz, patrz, dopiero siada Berlin. A to mój chyba bocian siadł taki. Skocwony. Tam jeszcze chodzi, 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 chodzi tam łysek. Niech se chodzi, niech siadają. Dobra, pozdrawiam i do kolejnych filmów. Będą filmy, tylko będę miał chwilę czasu. Dzisiaj też szybko po pracy. Kolega poszedł mi tego gołębia oderwać, bo ja już i tak bym nie dał rady. To głodny, zaraz przyjdą.